To było może reseta zrobić.
Sucho, już nie ma błota.
Dobra, dzięki w każdym razie.
Panie Andrzej, panie Andrzej, spocznij się, czy to dla ciebie się załamie.
Kurze,
Nie, nie załamie się, dobra, to ale później to. Na razie to, to może pani. To masz rację, to nie na skórze, no ale... A to powinno być inne do lasu, to
Nie no, jakie napięcie.
No to sobie, jeżeli to schowam, bo nie będę pokazywał.
Nie no, fajnie,
Ja, ja zajmuję go.
Ja jestem zaskoczony, że jest tak sucho. Ja to nawet miałem przyjechać na tę, na wizję lokalną, ale też zaczął padać. Wczoraj musiałem
Ale taka pogoda dość dobra dzisiaj jest akurat.
Akurat taka jak na wiosnę, no.
No.
Która jest? Pilnujmy czasu, bo... Tak, tak, ze względu na wygodne zasilanie i tam nie, nie trzeba kłopot, bo mam dwa paluszki, to jest stare urządzenie i powiedzmy sobie, Teraz?
Jaka to jest cena tego urządzenia takiego?
Już dwieście złotych.
Aha.
I nie wiem, mówię zresztą, no ten, jak się nazywa? No G P S do, do latania po lesie czy gdzieś, nie? To jest dobra firma Garmin i tu jest wygodnie, że ma wyprowadzony sygnał na ten i można mu tu podlutować i wszędzie go używać, bo to jest w formacie N M E A sto osiemdziesiąt, no tak, sto osiemdziesiąt. Ja sobie wtedy, i, o teraz ma, ja mogę to, to samo, co on podaje, czyli on wykonuje dużo niepotrzebnych funkcji, to ja mogę tu spisać jego położenie geograficzne, nie? To on mi podaje od razu lokator, Karol Olga trzynaście Adam Ewa, no i dokładne położenie geograficzne. No i tu jesteśmy. Może to urządzenie po świecie, jak to się mówi, dzisiaj tylko da od Greenwich południka zero zero, który się okazało, że nie jest na południku zero.
Kolega S P cztery H X V Andrzej opowie o, o systemie łączności.
Jest to urządzenie ICOM E osiemdziesiąt firmy, tak jak mówiłem wcześniej, ICOM z modulacją D V, zwanej D-Starem, które teraz pracuje, łączy z kolegi hotspotem S Q cztery N J Q Norbertem. No w tej chwili nie, nikt nie moduluje, nie, ale, ale w ten sposób to się odbywa, nie? Po naciśnięciu P T T Łączy z panem N J Q i w tej chwili jestem połączony w sieci.
Czyli za pomocą y, hotspota, tak?
Hotspota. Mhm.
I za pomocą jego, tego hotspota z kim się można tu połączyć teraz?
Z całym światem. Łączy się z całym światem.
Czyli znając odpowiednie kody, można wejść, y, połączyć się, czy...
No tu trzeba być zarejestrowanym w sieci, a później jak jesteś zarejestrowany w sieci, to każde urządzenie ma, ma wpisane stacje, czy, czy załóżmy te no, reflektory <clears throat> i się łączyć. Możesz reflektor wybrać zero, na przykład zero jeden, to jest taki światowy reflektor, w którym Polska ma reflektor numer trzydzieści dwa, do którego wszystkie inne przemienniki są w Polsce podłączone. My tu korzystamy z przemiennika w Olsztynie.
I to jest cały czas, to jest emisja, czyli D, D V, tak?
Aktualnie. Tak, to, to w emisji cyfrowej. Tak, to jest, nie?
Mhm.
No i na tej zasadzie to polega, nie? Tak, no akurat w tej chwili koledzy nie rozmawiają, nie?
Mhm.
No ale w ten sposób to się odbywa.
Dziękuję za udzielenie wywiadu.
A co zabierasz te skrzynki? Nie, będziemy palić.
Nie, idę na spalenie. Mówię, podpałka będzie, czy co tam, no wiesz.
Jakoś nikt w naturę nie uwierzył, że można nazbierać.
No można tutaj jest tej trawy trochę, to coś tam by zawsze.
Andrzej, jak Krzysiek jak robi z Mrągowa teraz do pracy?
I to byłoby na tyle. Dziękujemy za udział w spotkaniu w Lesie Jednaczewskim podczas powitania wiosny dwa tysiące czternastego.
Że ładnie już jest.
Dzięki koledze Adamowi S Q cztery Z Tomasz Roman. Wracamy bezpiecznie do domu. Pozdrawiamy wszystkich serdecznie, Amatorskie siedemdziesiąt trzy i do usłyszenia, do zobaczenia, koledzy.